Automat, proszę. No dobrze, masz. Dzięki. No ale tylko jedna kuleczka. Akcja. Mamuś, mamuś, czy mogę skoczyć na no tej wysokości na, na dół, tutaj, na dół mogę, proszę. No nie wiem, to zrobisz sobie coś w nogę. Akcja Mówiłam, żebyś nie skakała Teraz marsz do domu Może ojciec ci coś da Na ból nogi Aj, oj, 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 ty moje kulawe dziecko Mamo, mamo, mogę takiego aniołka? No, a i on kosztuje? Tylko 30 zł. No nie jestem pewna. Zobacz sama. No dobra. 70 zł za kawałek karolowanego Będziesz, ty, pachorze, wszędzie! Do domu! Raz, jest do domu! Idziesz do domu! Mamuś, chodź na chwilę, chodź! Gdzie jest znowu? Kochanie, jest za zimno! No, ty, to jest chora! No, Posłuchaj, posłuchaj, aleś! Posłuchaj! Tego? Tego! Teraz no go chcesz? Tak! No ale no, kosztet ten złotych. To i tak chyba taniej od aniołka! <grym> no co?